Trwa Dolnośląski Festiwal Nauki. Odbiorcy w różnym wieku mogą zobaczyć na własne oczy między innymi jak wyglądają eksperymenty chemiczne i fizyczne. Festiwal jest cykliczną imprezą odbywającą się we Wrocławiu oraz innych miejscowościach regionu. W Wałbrzychu odbywa się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Program Dolnośląskiego Festiwalu Nauki w szczególności skierowany jest do młodych odbiorców, których organizatorzy chcą zachęcić do zgłębiania wiedzy i poznawania różnych aspektów życia przez pryzmat nauki. Sprzyjać temu mają warsztaty i wykłady.
Festiwal z założenia ma za zadanie propagowanie w sposób, mówię, przyjazny, ciekawy, w bardzo przystępny sposób, mówię, jak gdyby pewnych obszarów nauki, wiedzy, w celu, mówię, jakiegoś takiego, mówię, przyjemnego, czy jak gdyby bardzo dostępnego, mówię, przyjęcia, propagowania. I oczywiście, mówię, podejmuję w tym kierunku, mówię, jak gdyby wychodząc naprzeciw działania, starając się zaprezentować różnorodną, mówię, ofertę programową kierowaną, mówię, do różnych grup odbiorców. Oczywiście, mówię, tutaj ten przedział wiekowy jest, mówię, bardzo różny. Nasza pro-, oferta programowa, no nie chcę tutaj wymieniać, ale ma na, jak gdyby w tegorocznej audycji jest przewidziana około dwudziestu spotkań. Są one, mówię, realizowane dwudniowo, dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego, mówię, października w godzinach przedpołudniowych, oczywiście na terenie obiektu naszej uczelni.
Szczegółowy program festiwalu, który potrwa do dwudziestego piątego października, można znaleźć na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.